Cześć. Tym razem chciałem pokazać technikę wykonania kolejnego węzła do łączenia krętlika. To jest węzeł typu grinner, również nazywany węzłem typu Uni. Jak taki węzeł się wykonuje? Przekładamy żyłkę przez oczko krętlika, następnie zawijamy ją z powrotem w takie oczko. Tak, tu jest mój krętlik. I teraz końcówkę, końcówkę mojej żyłki zaczynam zawijać od wewnątrz pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak wygląda węzeł przed zaciśnięciem. Tak, zaczynam teraz ściągać te dwie moje końcówki tego węzła. Przed ostatecznym zaciśnięciem jak zwykle namaczam, ściągam. No i teraz zaczynam ściągać ten węzeł do oczka krętlika. I teraz następuje jego ostateczne zaciśnięcie. Odcinam wolny koniec, zostawiam tak z pięć milimetrów. Dlaczego? Ponieważ warto tą końcóweczkę jeszcze przypalić i stworzyć taki właśnie mały grzybek, który na wszelki wypadek jeszcze o, zabezpiecza tą końcówkę naszej, yy, naszej żyłki. Tak, bardzo mocny, mocny węzeł do krętlika. Ten sam typ węzła, czyli węzeł typu grinner, możemy zawiązać za pomocą plecionki. Technika identyczna. Przekładamy plecionkę przez oczko. Następnie powracamy tą plecionką, także tworzy się, tworzy nam się takie właśnie oczko powrotne i zaczynamy do wewnątrz przekładać końcówkę naszej plecionki. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć razy. Ściągamy.
Ten nasz węzełek. Tak, teraz warto go zmoczyć trochę i zaciągamy aż do oczka, oczka naszego krętlika. Teraz możemy już bardzo mocno go zacisnąć i odciąć zbędny koniec plecionki. Też z małym takim marginesem. I tak ten węzełek się prezentuje. Na razie trzymajcie się, cześć.